10 faktów o sowach. 1. W Polsce występuje 10 gatunków sów lęgowych. Płomykówka, puchacz, puszczyk, puszczyki, uralski i mszarny, uszatka, uszatka błotna, pójćka, włochatka i sóweczka. Odwiedzają nas też syczek, sowa jarzębata i śnieżna. 2. Nie wszystkie sowy są aktywne tylko nocą. Wyjątkiem są sóweczka i uszatka błotna, które polują też w ciągu dnia. 3. Sowy nie kują dziupli, wykorzystują dziuple naturalne lub wykute przez dzięcioły. Zasiedlają też skrzynki lęgowe lub przygotowane dla nich platformy. Niektóre gatunki lęgną się wprost na ziemi. 4. Sowy to drapieżniki. Są doskonale przystosowane do polowań. Specjalna budowa piór zapewnia im bezszelestny lot. Świst powietrza tłumiony jest przez pokrywające je meszek. 5. Genialny słuch sów to zasługa asymetrycznie położonych uszu i szlary wokół oczu skupiającej fale akustyczne. Płomykówka słyszy mysz z odległości nawet 60 metrów. 6. Sowy mają świetny wzrok. Płomykówka widzi aż 35 razy lepiej od człowieka. To dzięki budowie oczu, które działają jak teleobiektyw. Ponadto oczy sów są 2 razy większe od oczu innych ptaków o podobnych rozmiarach. 7. Sowy potrafią się świetnie kamuflować. Pióra leśnych sów są barwy kory drzew, dzięki czemu zlewają się z otoczeniem. 8. W przeszłości sowy nie cieszyły się sympatią. Wierzono, że przepowiadają rychłą śmierć i z tego powodu były zabijane. 9. Puszczyk dał początek wierzeniom o czarownicach i marach, które nocą miały wypijać ludzką krew. Jego łacińska nazwa Strix aluco oznacza właśnie strzygę. Głos puszczyka nadal jest popularnym motywem w filmach grozy. 10. Sowy są nieocenionymi sprzymierzeńcami człowieka. Zjadając gryzonie, dbają o nasze plony.